Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych. Dobra, do jebania. Dziękuję Izaja sześćdziesiąt dziewięć za subskrypcję. Chociaż kurwa nie kupowałbym suba na tym kanale, ponieważ nie będzie zwracał. Mało streamów było. Cześć cenowo, witam bardzo serdecznie. Ale dziękuję bardzo serdecznie. No. Wątroba mnie boli, jakieś rady? Zapij. Zapij, to zawsze pomaga. Cztery browary z rana i stary, czujesz się jak nowy Bóg. Biedny Popek? Nie oglądałem walki Popka, oglądałem walki famemma, bo musiałem iść spać wcześniej. Musiałem iść do spanka, ale z rana widziałem, że Nitro został w pizdę. Znudzony filmikiem i chciałbyś w coś pograć? Raid Shadow Legends to mobilna gra turowa, w którą możecie grać praktycznie wszędzie. Gra jest przede wszystkim darmowa i możecie ją pobrać z linku w opisie tego filmu. Co osobiście mnie przekuło do gry? Frakcja elfów, bo najważniejsze w starcie gry to wybranie dobrej frakcji. Mroczne elfy to totalne szefy, jeśli graliście w różne gry M M O, na pewno ta frakcja przypadnie wam do gustu. Zwłaszcza że bohaterów jest naprawdę dużo, więc ciężko zdobyć wszystkich, co daje nam wiele czasu gry i dobrej zabawy w maksowaniu każdej z nich. Aktualnie ogrywam sobie kampanię, która jest dobra do farmienia srebra i szybkiego ekspienia. Przy okazji sobie robię dungeony, żeby dropić potiony na boostowanie mojego głównego czempiona. I już w tym momencie wiem, że gra jest bardzo wciągająca. Dopiero zaczynam, a już widzę potencjał na mieszanie różnych bohaterów i rajdowanie przez długie godziny. Do tego dochodzą walki frakcji, arena czy klanowe walki z bossami. A to tylko początek gry, bo mam aktualnie osiemnasty level. A jeżeli wy chcecie dostać darmowy boost na start, pobierzcie grę z linku w opisie tego filmu, albo zeskanujcie kod Q R, który jest w górnym rogu ekranu. A dostaniecie darmowy starter pack warty prawie trzydzieści dolarów. Ja zaczynałem grę bez takiego boosta, a to o wiele ułatwia grę na starcie. A co takiego dostaniecie? Epickiego czempiona Eina, który jest potężnym szefem.
Robi wrażenie!
Dodatkowo jeden refill energii, jednodniowy X boost, dwieście tysięcy srebra i jeden Ancient Shard. Cały wasz łup możecie znaleźć w tym miejscu, tutaj gdzie jest ta skrzyneczka. Loot będzie dostępny przez trzydzieści dni wyłącznie dla nowych graczy Raid. W grze możecie mnie znaleźć pod nickiem czukasz Raid. Mam w planach założenie własnego klanu, także zapraszam do wspólnej gry. Także nie wiem, na co jeszcze czekacie, link macie w opisie i widzimy się w grze. Polak na końcu odjebał, jak to auto trafiło do Pasuta, a co on powiedział? Polak Fame M M A.
Słuchajcie, kochani, chciałem bardzo pogratulować Sutonatorowi. Uważam, że mega zasłużył na wygraną. Gratulacje dla niego, ale Boxdel, po raz kolejny zachowaj się chujowo.
Zajebiście!
Nakręć i to ty powinieneś się wyjechać.
Ból dupy, kurwa! Ale ból dupy, ja pierdolę!
Gratulacje, stary.
Ej, nie dość, że dostał kaskę kurwa z walki, to widzisz, widzisz, zachłanność kurwa powoduje, że chcesz więcej, jeszcze więcej. A na tym się można przejechać. Chłop się przejedzie kiedyś tak, że się kurwa... A nie, to Pasut się będzie jeździł teraz Dodge'em Ramem. Nie czaję tego. Ogólnie kurwa ostatnio jestem tak nie na czasie ze wszystkim i tak mnie wkurwia internet ogólnie, W sensie, mało co mnie śmieszy, bo większość rzeczy typu jakieś F M A, nawet te kurwa kłótnie typu Ferrari Polak, podchodzę do tego z takim stopniem, że no czuję się, jakby kurwa dzieci się w podstawówce kłóciły, kurwa. Nie, może dorosłym w jakiś sposób, po prostu i mnie to już nie rajcuje. To jak z fetą musisz sobie zrobić przerwę, żeby znowu zajebiście klepało. E, nie doszedłem nigdy do takiego stopnia, żeby nie zajebiście klepało. <laughs> Właśnie kurwa, przypomniałem se. Widzieliście to? To jest jedna ze śmieszniejszych rzeczy, która mnie rozpierdoliła.
Naprawdę, właśnie wierzcie mi, że przydałoby mi się sto dwadzieścia coś kawałków, więc ja nie jestem pazerą.
Że jakiś typ podszedł do Queen of the Black <laughs> i chciał, żeby pokazała cycę.
Ale co, obraził cię? Obraził ją?
Chuj z tym, że się obraziła. Problem w tym, że moim zdaniem Ferrari nie powinien tam podbiegać. A co zwłaszcza nie powinien podbiegać z ojcem, kurwa. <laughs> I to jest wielkie wyjaśnienie typa. Nie no, pamiętaj, że jak będziesz podchodził do Adam Amadeusza Ferrariego, to jego stary też z tobą się będzie bił. Pozdro ze szkolnego kibla, wyszczaj się i wiesz co zajeb? Zajeb papier toaletowy, wpierdol do umywalki, zalej wodą, tak żeby się kleił i pierdolnij o sufit. Pewnie jak byłaby gdzieś sam na sam, to by przytuliła, ale to też nie to samo co w necie albo w real. Mi się wydaje, że po prostu suma, której, którą jej chciał dać, nie wiem, ona mówiła o pięćdziesięciu złotych przy Ferrarim, ten typek przy Boxdelu, bo tam jest jeszcze drugi filmik, mówił o dwóch tysiącach złotych. Wydaje mi się, że jakby Queen of the Black mieszkała w Czechach, dwa tysiące złotych by jej starczyło. Dlaczego aż tak się boisz, że ją stracisz?
I wanna know when I'm looking at you that you don't only see the things you want to, 'cause I'm not perfect. I wanna know when I'm looking at you that you don't.
Plus też rozumiem fakt, nie, na przykład, że na TikToku są zakładane pary, nie? One udostępniają to wszystko, cieszą się swoim związkiem, chcą pokazać innym, że ich związek jest przepiękny i wiesz, u-, uwiecznić te chwile jakoś też dla innych ludzi, te, te, te ze sobą, co mają tak. Ale to przychodzi właśnie w takie skrajności, które są niezręczne. A nie robią tego, żeby ludzie im zazdrościli? Właśnie wydaje mi się, że nie robią tego, żeby ludzie im zazdrościli. Chociaż może niektóre laski tak robią specjalnie, żeby im jakieś inne laski zazdrościły. Wydaje mi się, że mężczyźni nie robią tego akurat tak jak ten ziomek, nie robi tego, że, żeby ktoś mu zazdrościł, tylko robi to dlatego, że ta laska chce od niego, żeby on po prostu nagrał jakiegoś TikToka z nią. Albo jak nagra TikToka z nią, rozumiesz? Takiego, że ją kocha i wszystko, to ona potem mu powie w wiadomości prywatnej: ale zajebiście, jejku, ale uroczo, ja nie mogę. Y, mam wolny dom dzisiaj wieczorem, wpadniesz? Rozumiesz, na takiej zasadzie to działa od strony chłopaków. Czy jestem alternatywką? Widzisz, żebym się ciął gdzieś? Kurwa. Pokaż nogi. Nie mam kurwa nigdzie nic pocięte, gościu. O, znalazłem czyjąś mamę. <laughs> <laughs> Kiedy robię prawko? Jak będę zdolny psychicznie do jeżdżenia autem. Nie chcę, żebym wyjechał na ulicę, wiedząc, że mogę przejechać się w grze komputerowej na pasach. G T A.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem pod parasol.
It's just never been my
O, a ja za dwa i pół godziny zdaję prawko. To mam nadzieję, że w K R K nie będziesz jeździł. A właśnie w K R K chciałem jeździć, bo w K R K to, to jest jedyny powód, dla którego bym zdał prawko, żeby jeździć do K R K z mojego miasta.
thing, not into it, so
Ale po drugie, po co mi teraz prawko, jak ja widzę ceny paliwa, to stary... Nie, co ty?
not approved by. It's just never been my thing, not into it, so
Nie chciałbyś rozjebać stare baby na pasek w G T A San Andreas na dodatek mechanik? Jak to masz hajto i nie ponieść za to konsekwencji? To tak jak Nitro powiedział. Jakby miało nie być jutra, miał być koniec świata, to czemu nie?
not approved by.
A teraz wszystkie osoby z Twittera. Ja pierdolę, jak on tak mógł powiedzieć? Ja pierdolę. Trzeba go usunąć z tej ludzkości. Twoim snem jest to, że kończy się świat. Co robisz? A ty wiesz, że to jest świadomy sen. No chuj no, bawisz się jak w Minecrafcie i w G T A San Andreas. Prędzej coś typu, co by się stało, jakbym skręcił z drogi i zajebał z całej epy samochodem w drzewo. Też miałem często takie coś. A to tylko przez to. Czekaj. Jest taka piosenka Kubana, przy której chciałbym pierdolnąć w drzewo. Czekaj, jak ona się nazywa? W grze komputerowej. To było to?
Ale się zamyśliłem.
No. Przy tej piosence to mógłbym pierdolnąć w drzewo.
Ten kawałek, przy którym mógłbym wjechać w drzewo.
No, to bym mógł.
Mój rap, mój interes, a ja w tym
Zawsze o tym myślałem, ale nie mam auta. Czy w końcu wróciłeś? Cześć Julcia, Twitterówka. Ja nie miałem... Ja nieraz miałem tak, że mi się śniło, że mamusia kupiła mi jakiegoś energola, wstaję rano i do lodówki, a tam nic nie ma. Ograniczam energole ostatnio, bo mnie zaczęła napierdalać wątroba. Jak wstawałem z rana, zamiast kawy piłem energola, zjadłem coś potem, to gdzieś koło trzynastej zaczęła mnie tak boleć kurwa wątroba, że myślałem, że zdycham. Jak tam siłownia? Siłowni nie ma, ale są grane ćwiczenia. Takie, rozgrzewkowe.
Ja jestem
Co to kurwa jest?
Ja jestem gumimiś, dziś jestem taki gość, chociaż leniwy gość.
Franklin na kurwia Chopina. Franklin sadzisz pieszy krzak Marychy. Franklin dmucha prezerwatyw.
Co kiedy gra muzyka, zawsze
Eee, tego. Pokaż siebie, a potem to, kogo słuchasz.
Czemu ona ma taki bitch face? Dziękuję Lempianka dwanaście za subika. Ocenię, czy są alternatywkami, czy nie. To nie jest alternatywka. Albo jest.
A, przepraszam, czy mogę...
Ciężko jest teraz ocenić alternatywkę, bo alternatywki często złudnie oceniane są też gotki, które mają styl taki, że się malują na czarno, mają takie kreski. Ciężko jest to określić, to nie jest alternatywka. Alternatywka miałaby inny strój na pewno. Bardziej taki edgy.
Pozdrowienia.
Bardziej bym powiedział, że gotka. Albo taka emo. Emo, got pomieszane, takie coś pod to.
Pozdrawiamy przeciw.
Ciężko jest to teraz wrzucić do jednego wora. Chyba że ktoś serio określa się jako jeden styl, ale zazwyczaj one mieszają style. Tu bym powiedział, że alternatywka, bo alternatywki zazwyczaj noszą tak zwane zdzirówki, jak już na to mówiłem, czyli te rękawiczki takie... No, rękawiczki. No, kabaretki kurwa na ręce.
Kurwa! <gasps> Co to kurwa jest?
Masz pięć lat i pierwszy raz ci stanął.
O kurwa, tam jest jakiś potwór! O kurwa!
Ej, kurwa! To jest napad! To jest kurwa napad! Kurwa, biorę parówę, spierdalam! Ej, kurwa!
Najprostszy sposób na usunięcie niechcianych rzeczy ze zdjęć. Pobieramy
Czemu jak ona powiedziała najprostszy sposób na usunięcie niechcianych, to ja już miałem ciąży w głowie. Ej, ja mam spierdolony mózg!
darmową apkę Mind.
Aha. Kiedy jakiś typ chce się podpisać i gdy widzi jakieś dziewczyny, to gazuje, myśląc, że dziewczyny się tym podniecą.
Typie, we are not the same.
<laughs> Nie, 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 nie. Ten żart był zły, ale chodziło mi coś związanego z Niemcami i tam też... No, a dobra, to chuj. Najgorsze uczucie, kiedy najważniejsza dla ciebie osoba zapomniała o wszystkich waszych wspólnych chwilach, a ty zapomniałeś jedyne co to jest. Co? Szczęście. Zostań na dłużej, a nie pożałujesz. To najgorsze uczucie, kiedy zdajesz sobie sprawę, że ona już nigdy nie wróci, ale jednak każdego dnia na nią czekasz. To najgorsze uczucie, kiedy za każdym razem, gdy zdajesz z siebie wszystko i tak nie wychodzi, zaczynasz powoli się poddawać. To najgorsze uczucie, kiedy wolisz być sam, bo wtedy przynajmniej wiesz, że nikt ciebie nie skrzywdzi. To nie to, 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 to jeszcze. To najgorsze uczucie, kiedy słuchałeś innych, gdy mówili, powinien zostać i osiągnąć, starałeś się zdobyć każdego poza siebie. To najgorsze uczucie, kiedy wyciągasz z kieszeni Samara, a tam <laughs> jest pusto. <laughs> Nie mogę, kurwa.
Waży dycha.
No i się od razu włączałem, kurwa, ćpuńskie, nie.
zero siedemdziesiąt, zero siedemdziesiąt. Kurwa, waży dycha.
Uspokój się. Uspokój się. Ta jedyna dziewczyna, z którą uwielbiasz spędzać czas.
Wezmę cię na randkę, skończymy na Bali.
Nasz fight, bo jesteśmy pojebani.
Zakochani są wspaniali.
Pokażę ci świat.
Dobra, trzymajcie się wszyscy bardzo serdecznie. Dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj przyszli. Trzymajcie się, miłego dzionka życzę. Pa, pa.
Trochę się zmieniłem, ale widzę, wiem na lepsze. Żaden ze mnie narcyz, ale kocham bardzo siebie. Szanuję poglądy i szanuję wszystkie kwestie. Uwzględniam, co mówisz, bo nie jestem żadnym mędrcem. Bo nie jestem mędrcem! Ej, zawsze radę przyjmę, wykorzystam, to niepewne. Chciałem święty.